Pomimo niedawno zakończonych i zarazem największych w historii wieluńskiego szpitala remontów za prawie czternaście milionów złotych, lecznica nie spoczywa na laurach. Teraz remontowany jest szpitalny oddział ratunkowy, który trzeba przywrócić do pierwotnego stanu. Na czas generalnej przebudowy bloku operacyjnego właśnie tutaj zorganizowano tymczasową salę operacyjną. Ale będą też nowości.
Będziemy na przykład na miejscu robić gipsownię, będziemy, będziemy też troszeczkę pewne rzeczy inaczej rozwiązywać. Myślę, że to będzie z korzyścią dla funkcjonowania tego oddziału. Stanie się on, wydaje mi się, lepiej dostosowany przede wszystkim dla pacjentów. Na ten czas remontu szpitalnego oddziału ratunkowego oddział funkcjonuje normalnie, pacjentów przyjmujemy normalnie, mamy wydzielone sale na oddziałach wewnętrznych, gdzie ci pacjenci, którzy normalnie byliby y, y, obserwowani w szpitalnym oddziale ratunkowym, właśnie będą kładzeni na tych oddziałach wewnętrznych. Także praca będzie przebiegała normalnie i przebiega normalnie, może są pewne utrudnienia, bo wiadomo, że trochę hałas. Zakończenie prac planujemy na dwudziestego trzeciego grudnia. Musimy te wszystkie zadania zakończyć do końca tego roku, żeby od pierwszego stycznia ruszyć już w nowej formie z pracą w szpitalnym oddziale ratunkowym.
Koszt modernizacji S O R-u to pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, pół miliona dało starostwo, a pięćdziesiąt tysięcy szpital. Ale to nie wszystko. W tej chwili przygotowywana jest również dokumentacja nowego lądowiska dla śmigłowców. Tymczasowe, o czym już nie raz mówiliśmy na naszej antenie, znajduje się teraz na terenach obok Spółdzielni Dostawców Mleka.
W tej chwili trwają jeszcze w dalszym ciągu rozmowy na temat ewentualnego wykupu części gruntów, które musiały być zwrócone albo są w trakcie zwracania właścicielom. I aktualnie również jesteśmy na etapie opracowywania koncepcji zagospodarowania tego terenu i, i utworzenia tego lądowiska. Dokładnie chcemy wiedzieć, jak duży teren będzie potrzebny, żeby wybudować to lądowisko i zachować odpowiednie strefy ochronne dla tego lądowiska. I następnie będziemy podejmować kolejne kroki już związane z, z lokalizacją, z budową.
Profesjonalne lądowisko dla śmigłowców jest ściśle powiązane ze szpitalnym oddziałem ratunkowym. Jedno bez drugiego nie może istnieć. To nowe ma być zlokalizowane na terenach tuż obok szpitala.
Koncepcja, która jest opracowywana, da nam obraz, jak to można zrobić, ile potrzeba gruntu i, mniej, i też mniej więcej ile to będzie kosztować, bo to są pierwsze, najważniejsze informacje, które na początku, na starcie, przy podchodzeniu do, do jakiejś inwestycji zawsze musimy wiedzieć. To jest opracowanie dokumentacji, w tej chwili będzie koncepcja, docelowo trzeba będzie opracować dokumentację. To jest przede wszystkim zorganizowanie środków finansowych, czyli zabezpieczenie środków finansowych na realizację tego zadania, więc musimy się rozeznać, jakie i gdzie jeszcze mamy szansę środki zdobyć, żeby to, to zadanie, żeby to lądowisko mogło przy szpitalu powstać. To jest bardzo ważne.
A zatem w szpitalu cały czas coś się dzieje i oby tak było jak najdłużej. W planach także dalsze generalne remonty. Jakie? O tym już powiemy w temacie tygodnia. Zapraszamy.